Z tej strony scyxon. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcineczek z Minecrafta. Dzisiaj nagrywamy
Witajcie!
odcineczek z Adesiakiem.
Dokładnie tak i dzisiaj idziemy dokładnie do endu rozwalić smoka, także na dwie perspektywy nagrywamy, także subskrybujcie obydwa kanały, bo lecimy po więcej takich wydarzeń. Scyxon, masz awka?
Nie, poczekaj.
Dobra, także patrzcie to!
Widzowie, słyszycie to?
Chodzimy.
Adesiak, poczekaj, tylko sobie Minecrafta przyciszę, bo dalej.
To już koniec? O Boże, najgorsze miejsce. Musimy się wkopać.
Dobra, to się kop, a ja przyciszę.
Dobra, to ty sobie cisz. Także zostawcie lajkacza, dzwoneczka oczywiście, żeby być na bieżąco. No, a później następny boss to będzie Wither, prawda, scyxon?
No.
O! Uważaj, uważaj, bo to jest... Dobra, mamy smoka. Ej, najgorzej, bo nie wzięliśmy sobie tych łódek, bo tak...
Potek.
Dasz mi enderperełki, bo ja nie mam w ogóle.
A ja mam? No ja mam dwa masz. Leci.
Dzięki, dzięki.
Lecimy na początek do góry, ja lecę wodą.
Ja właśnie nie mam. Ej, masz dwa wiadra?
Nie mam jedno. Ej, ale Adesiak, zobacz, jak masz biom, to tam się the end.
O Boże, au!
To koniec.
Tak.
Co jest?
Kurde, ej, dziwne, nie mogę trafić, a cały czas... O dobra, jedno trafione.
Rozwaliłem.
Po jednym jest.
To ja rozwaliłem chyba.
Ale... Nie, ja rozwaliłem jedno.
A tam ty strzelasz, okej.
Tak.
No to ja się najbardziej obawiam nie o zbrojkę, bo ta to prawie ma koniec, ale o łuk. To Adesiak, on ma 300 użyć niezniszczalności, ale to wiesz.
A o, tutaj może być... Dobra, następna wieża po...
Ja lecę do góry.
Teraz...
Shit, śniegu nie mam, bo bym się podbudował.
Ja mam lipę, wiesz z czym?
Czym?
Ja mam lipę z budowaniem, bo mam tylko... Tak, a nie mam wody, to jest najgorsze.
No, bo ta woda pomaga.
No, dobra. Ja lecę już tutaj się podbudować, ale...
Leć!
Oby mnie żaden czy smok mnie nie uderzył, żebym nie zleciał, bo tu jest wysokość. No nie zginąłbym z tej wysokości, bo ja mam taką dobrą zbroję.
Uwaga.
Dobra. Pamiętajcie, teraz widzicie jak moją perspektywę. Widzowie,
Leci Adesiak, leci Adesiak! Ja cię obserwuję, siema! Siema, typie!
siema. Się robi tak.
Widzisz?
Teraz pyk, bo się nie dostaje damage'a, jednak się dostaje. No, no nie. Aha, bo to była z jedna mniejszych. Już lecimy. O Boże!
Gin!
Nie mam.
Ja jednego se rozwalam.
Pomóż mi, bo jeden
Lecę.
Jakiś jeden smok mnie tutaj goni. O, teraz ciebie.
Ja lecę.
Ej, ja nie chcę tu zginąć.
Leda. Ja nie chcę zdadać, nie zrobiliśmy sobie łóżka.
Ej no. Teraz zabity. Mam więcej enderperełek, ale ja nie chcę zginąć tutaj, tak?
Ja też.
Bo my będziemy mieli takiego loada tutaj.
Piękna, ja ci nie mogę pomóc w tym, żebyś wrócił.
Oby tutaj nie było zniszczone, bo jak tu będzie zniszczone, to... Proszę nie zniszczone. O, to jest ta większa.
Tak, chodzisz na tą większą.
O! Smok, proszę nie, proszę nie teraz, proszę nie teraz. Ja chcę sebruk mojego.
Ale nie ma go chyba. Stój, gdzie tam jest?
Ej, ale tu będzie dużo obsydianu.
No. O Boże, jak ten Enderman dalej tutaj jest. Ja to muszę rozwalić, bo ja...
Dobra. Ja tutaj trochę...
Boże, atakuje mnie. Do wody.
Ej, wiesz jaki mam dziwne, bo... Nie po... O Boże, smok, nie, przestań. Mi nie pokazuje jakby na lunarze, ile on ma HP znowu.
Ja rozwalam tego Endermana. Ej, mi też. Nie.
Najgorzej.
Z widerem też tak będzie.
Znaczy jak dasz shifta, to tam widzisz chyba. Czekaj, ja mu próbuję zadać z łuku jedno obrażenie przynajmniej, żeby widzieć, czy na shifcie to przynajmniej widać. Nie? Nie no, chłop jest jakiś dziwny. Ja tam to nie, jednak nie rozwaliłem. Ej, mamy ostatnie już tutaj wieżyczki chyba do rozwalenia.
Widzowie, ja sobie tak lecę.
Ale szkoda, że ten...
A, spadł.
Tak działa ten...
Widzowie, ja sobie tak lecę! Dedam.
Nie, nie zginąłeś.
Dedam, bo zrobię...
To jedz, jedz, jedz.
Nie mogę.
Chcesz jedzenie?
Nie mam. Widzowie, wy zostawiajcie suba, łapkę i dzwoneczek.
Ja muszę mu zadać HP, bo mi się wydaje, że już my wszystko rozwaliliśmy.
Nie, tam jeszcze jest. Ja lecę po to.
Okej, no to rozwal to.
Ja walę.
Smok, co ty chcesz mnie zabić już? Jeszcze nie, jeszcze nie na to pora. Dobra, smok.
Jest, jest, jest.
Mów. Dobra, ja mam dużo enderperełek, dużo budolków.
Dobra, ja... Dobra, loła mam.
Gdzie?
Adesia to jest już chyba ostatnie było. Leci. Dół.
Tu leci, dobra. Pamiętaj, heada mu tylko sać. Ja nie mogę, bo... Jakiś głupi ciamąg.
Lecę, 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 Adesiak, lecę!
Hedy, hedy.
Jak krew, głupi! Wow!
Jaka strefa?
No i po... Teraz zobacz, nie wiemy, ile on ma HP w ogóle.
Ja...
Absolutnie, on nie ma się czym leczyć, ale nie działa to.
A czy może jakby wyłączyliśmy to na górze, to by wtedy...
Tak.
Albo by się przełączyć na tamtego Minecrafta.
Tak, nie działa to w ogóle, w ogóle.
To Adesiak, jak będziemy rozwalać jakieś bossy,
Tak to na normalny Minecraft, no.
bo to musimy wiedzieć.
No dokładnie. Znaczy ja szybko tutaj przyjadę, wszystkie moby powłączam i wyłączam. Dobra?
No tak. Potem ja tak zrobię. Bo może zniknie, wiesz, bo mi to totalnie niepotrzebne, czy lecę na wschód, czy wiesz.
No ale to nie, bo ja nawet gdy sobie gdzie indziej ustawiam, to to nie działa, po prostu.
Duży. Ej, on nie bije! Zbrojka mam.
O Boże! Chłopie, coś ty zrobił.
Ja nie muszę sobie przestawić.
Z łuku nie, trzeba ino na blisko, fuck! Enderman! Proszę nie. Nie no, tarcza, tarcza, tarcza. Ja ewidentnie mam... Ja mam loa. Ja ewidentnie muszę jeść, ja muszę jeść.
Pomóc ci?
Jak to enderperełki.
Ile on ma?
Enderperełkami uciekaj. O Boże.
Uderzył mnie. Ja sobie przestawię itemy. Dobra, ale na pewno go dużo... A ma... Wyłączyłeś już wszystkie mody?
Jak scyxon, jak?
Wyłączyłeś wszystkie mody?
Włączyłem, ale nie, to nic nie działa.
Ja myślę...
Nie, ja nie wyłączałem, ja włączałem wszystkie mody, ale też nie zobaczyłem, bo bym musiał Shift Escape, Shift Escape i tak cały czas, więc
Okay.
ten... By się dało szybko wyjść z tego smoka.
Ale to też pod shiftem nie pokazuje, bo to jest...
To
Czekaj. Nie.
jest scyxon.
Bo to jest oszustwo, bo to jest niemożliwe, że on ma pełne HP Ender Dragon.
Tak, tak, to jest niemożliwe, bo my go już obiliśmy mega dużo.
Czyli ja wyłączam wszystkie mody. Raz, dwa.
Ej, gdzie on w ogóle jest? Aha.
Poczekaj, bo ja mogę mieć jakiegoś...
Uważaj! Ja ci zrobię puncha, bo musisz się odsunąć, bo chłop leci. Sorry za pan. Poszedł. No debilu, przecież nie wiesz, że... Co się...
Ender Dragon!
Szybka perełka?
Jest!
Dobra.
Jaki zawał!
I gdyby nie perełka...
Rozwaliłem go.
O!
A tobie też przyszło ten?
Idzie?
Tak.
To dobrze. Nie.
Najgorzej!
75 level mam.
O lol.
40. Nie jest źle.
I to chodź jeszcze tam.
Okej.
Ja mam bloki, to się podbuduję.
Ja też mam. Enderpearlką tutaj.
Słuchajcie widzowie, jak my dzisiaj ogarniemy jeszcze elytrę, to będzie kok.
Nie, to jest niemożliwe. Widzowie, nagrywamy tutaj drugi odcinek z tego.
Wejdźmy do End City i się żegnajmy.
Musi się naprawdę budować do góry. Ja wolę tam się nie tepać enderperełką. Ja wiecie.
Jak? To jeszcze inaczej się nie da.
No ale gdzie jest stąd, ze samego dołu.
A to nie.
Bo jeszcze wiesz. Znaczy można wodą. Ale to szkoda wody.
No.
Ja lecę.
Dobra, tylko...
Jestem.
Trafiłeś? Proszę. Jesteśmy, dobrze widzowie, no to...
To ja sobie to oznaczę, bo
Ty zaznacz, bo ja nie mam, ja nie mogę.
jakiś kolor, dobra. Jest.
Dobra. Nie masz bucików!
No wiem. Znaczy mam najgorzej.
Lol, no to...
Musimy tam lecieć, się budować.
No tak, niestety. Ale chwilę się podbudujemy i enderperełka. Oj, goni cię Enderman, uważaj. Mnie też!
Albo owoce cytrusów.
Pamiętaj, tarcza jest.
Wiem. No co mnie klepiesz, wariacie?
No co wy chcecie?
Co mi klepiesz i jeszcze uciekasz jak lamus totalny?
No totalne lamusy z nich.
No, zamiast walczyć jak chłop, to jest baba. Tylko uciekać.
Tak. Kolejny?
Adam, musimy pozbierać te owoce.
Gdzie? Dobra, okej, scyxon. No to co? Lecimy na następny odcineczek, tak?
Tak.
No to
Widzowie, ja...
dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i do zobaczenia. No jeszcze muszę tego rozklepać pajaca.
Pa, pa!
Nie da.